I rozpoczęła się gonitwa. Glance Angel na czele, ale się niesie, oj, przeszkadza innym koniom. Poprawia Gold of Trevi, obejmuje prowadzenie, dalej Famulan, ale szeroko Ice Girl troszkę spycha Many Many. Taki troszkę nieczysty początek tego biegu. Z tyłu wylądowała Cloud Street. siedemset pięćdziesiąt metrów do celownika. Gold of Trevi, Ice Girl, Famulan, Glance Angel, Cloud Street i na ostatnim miejscu Many Many. Dosyć blisko siebie. Cała grupa razem wychodzą na prostą. Jako pierwsza Gold of Trevi. Jeździec jeszcze tutaj sobie skrócił drogę. Przy kanacie atakuje Glance Angel. Eee, Ice Girl chyba nieco teraz straciła. Finiszuje środkiem toru Cloud Street i obejmuje prowadzenie. Cloud Street polem Famulan, która się teraz bardzo ładnie rozpędza, ale Cloud Street ma sporą przewagę i kętruje. Cloud Street wygrywa gonitwę, druga Famulan, trzecia Gold of Trevi, dalej Glance Angel, Many Many, ostatnia Ice Girl.